Kubuś Puchatek. Nie ma jak w domu. Miło chodzić w odwiedziny, z przyjaciółmi bawić się, ale smutno bez rodziny, która bardzo kocha mnie. Pewnej słonecznej niedzieli maleństwo odwiedziło królika. Cały dzień spędzili w ogrodzie i cudownie się bawili, zrywając marchewkę, sałatę i pomidory. Gdy przyszedł czas na pożegnanie, maleństwo nie chciało iść do domu. Ależ maleństwo, powiedział królik, mama na ciebie czeka, chcesz się spóźnić na kolację? U mnie w domu nie ma co robić, poskarżyło się maleństwo. Nie mamy takiego dużego ogrodu jak ty. Królik słuchał, wkładając do koszyka warzywa, które maleństwo miało zabrać ze sobą. Robi się późno i mama będzie się o ciebie martwić. Chodź, maleństwo, nalegał królik. Więc maleństwo wzięło królika za łapkę i poszli. Kangurzyca już na nich czekała. Och, maleństwo, zawołała mama, przytulając synka. Tęskniłam za tobą. Dobrze, że już jesteś. Maleństwo nic nie odpowiedziało, tylko głęboko westchnęło. Następnego dnia był poniedziałek. Kangurzyca wybrała się z maleństwem do sowy. Maleństwo cały dzień słuchało, jak sowa opowiada niezwykłe historie. Gdy przyszedł czas na pożegnanie, maleństwo nie chciało iść do domu. Hejże, młodzieńcze, upomniała je sowa, musisz słuchać mamy. Maleństwo niechętnie wskoczyło do kieszeni kangurzycy i poszli. We wtorek maleństwo odwiedziło Kubusia Puchatka i bawiło się z przyjaciółmi w krzesełka do wynajęcia. Po kolacji w drzwiach stanęła kangurzyca. Maleństwo, zawołała, czas iść do domu. Jeszcze pięć minut, odkrzyknęło maleństwo. Kangurzyca zawołała je ponownie. Nie chcę iść do domu, westchnęło maleństwo. Kangurzyca znów łagodnie je przynagliła, więc maleństwo pożegnało się z przyjaciółmi. O co chodzi, maleństwo? Spytała kangurzyca w drodze powrotnej. Wolę się bawić u moich przyjaciół niż u nas w domu, wyjaśniło maleństwo. Może coś na to poradzimy, odparła kangurzyca.
W środę kangurzyca zaprosiła w gości wszystkich przyjaciół maleństwa. Chciała pokazać synkowi, że może się dobrze bawić również we własnym domu. Maleństwo spytało, czy mogą upiec ciasteczka. Doskonały pomysł, stwierdziła kangurzyca. Wkrótce ciasteczka były gotowe. To najlepsze ciasteczka, jakie w życiu jadłem, oświadczył prosiaczek. Potem budowali wieżę z klocków. Wysokie po sufit. Wieża Puchatka wciąż się przewracała. Ojej, westchnął Puchatek. Nie najlepiej mi to idzie. Ho, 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 zaśmiał się tygrys. Zobaczymy, kto da radę przebryknąć przez te klocki. Oczywiście wygrał tygrys, bo brykanie to jest coś, co tygrysy potrafią najlepiej. Potem malowali śliczne obrazki. Na moim jest tęcza, oznajmił prosiaczek, podziwiając swoje dzieło. A na moim garnek pełen przepyszniutkiego miodu, powiedział Puchatek, oblizując pyszczek. Gdy skończyli, kangurzyca wzięła farby i namalowała coś każdemu na policzku. Maleństwu gwiazdkę, Puchatkowi motylka, tygrysowi kwiatek, prosiaczkowi serduszko, a kłapouchemu balonik. O rety! Zachwycił się tygrys, przeglądając się w lustrze. Nigdy nie wyglądałem ładniej. Dziękuję, mamo, zawołało maleństwo. Jesteś najlepsza na świecie. Kangurzyca była zadowolona. Jej plan poskutkował. Potem wszyscy wyszli na dwór pobawić się w chowanego. Ho, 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 wołał tygrys. Uwaga, szukam! Kiedy zachciało im się pić, prosiaczek i maleństwo przyrządzili lemoniadę. Co będziemy robić teraz? Zapytało maleństwo. Kangurzyco, może przeczytasz nam bajkę? Spytał miś. Oczywiście, odparła kangurzyca. Gdy przyszedł czas na pożegnanie, goście nie chcieli wracać do domu. Za dobrze się bawili. Naprawdę musimy już iść? Jęknął kłapouchy. Wtedy kangurzyca wpadła na wyborny pomysł. Chcecie zostać i przenocować pod gwiazdami? Zaproponowała. Możemy, mamo? Zapytało uradowane maleństwo. Oczywiście, że możecie, odparła kangurzyca. Był to cudowny dzień i od tej pory maleństwo wiedziało, że ma najlepszy dom ze wszystkich. Wiecie, jaka jest puchatkowa lekcja? Nie ma jak w domu. U mamy. Dobranoc.